Hello, hello, witajcie w kolejnym filmiku na kanale Misia i Kicia.
I dzisiaj kolejny raz witamy się spod znaku Hollywood, znaczy jeszcze nie spod, bo jeszcze do niego nie dotarłyśmy. Okazuje się, że dzisiaj jest jakiś pożar.
Pożary występują, wczoraj i dziś były, jesteśmy ogólnie na wzgórzach Hollywood i wspinamy się.
Dzisiaj pokażę Wam drugą część znaku. Idziemy od strony przodu. I znowu czeka nas długi spacer.
Tak, tym razem nie jest źle, nie wspinamy się po skałach, jedyna pozytywna.
Tak, idziemy normalną drogą.
Pokażę wam, jak ta droga wygląda.
Także co, zapraszam Was do kolejnego dnia z nami. Słuchajcie, jest akcja, okazuje się, że jest pożar. Hollywood płonie, ale jakiś taki malutki. Wczoraj był też tutaj podobno malutki pożar, no ale co? Wspinamy się dalej. Zobaczcie, tam właśnie helikopter straży pożarnej polewa wodą, bo generalnie jest bardzo gorąco. My idziemy tutaj, a droga prowadzi aż tam do znaku, także jeszcze daleko przed nami.
Zobaczcie, tam jest ta wieża, w którą widzieliście w przedostatnim vlogu, a tam widać już literkę jedną. Także jak widzicie, jesteśmy mega, mega blisko w ogóle znaku. Jeszcze nie widzieliśmy, żeby ktoś tak blisko był. Także cieszymy się, że jednak zdecydowałyśmy się na tą drogę. No najgorsze jest to, słuchajcie, z tego wszystkiego, że jest późna godzina. Ale to może wam opowiemy na spokojnie, jak usiądziemy przy kawie, jak już zejdziemy stąd. Co się wydarzyło i dlaczego zdobywamy Hollywood Sign od frontu dopiero około godziny 12 w południe.
A byliśmy już tutaj o godzinie 8 rano.
Mimo że byłyśmy tutaj już dzisiaj o 8, czyli teoretycznie już byśmy dwa razy tu weszły i zeszły z powrotem. Ale to wszystko na spokojnie wam odpowiemy przy naszej ulubionej mrożonej kawie, jak już wrócimy na dół, tak?
Tak, widzimy się w Starbucksie. A my co? Maszerujemy dalej.
Z górki pod górkę, tam z dołu.
A przyszłyśmy tam daleko z dołu. Także trzeba zarezerwować sobie znowu ze 3 godzinki kolejne. Tam jest Hollywood Sign, tam jest Los Angeles Downtown, a tutaj co rośnie?
Proszę. Marycha. I droga zmieniła się w asfaltową, czyli tak jak się wczoraj nie myliłyśmy. O, doszłyśmy do tego rozwidlenia, zobaczcie, tutaj węże.
Zobaczcie węże, no.
O, węże. Trzeba uważać z pieskami, najlepiej tu w ogóle nie przychodźcie z pieskami. City of Los Angeles. Słuchajcie, back of the sign, to byliśmy tam w poprzednim vlogu.
Tylko my go zdobywałyśmy od strony tego summitu, czyli od strony tej flagi, jak widzieliście.
A teraz mamy 0,4. Ktoś nawet dopisał front.
Także lecimy. Słuchajcie, jest i on, Hollywood Sign. We made it.
Nie wiem, czy wiecie, ale Hollywood wcześniej miał nazwę od osiedla, które tutaj powstawało. Hollyland.
A potem Hollywood, ale to jeszcze wam dopowiemy może później.
Ale tak się to spodobało turystom, którzy robili sobie tutaj zdjęcia, że jednak zdecydowali się zmienić to na Hollywood później. A sponsorem, tak jak wam wspominałyśmy, tutaj tego miejsca jest Hugh Hefner między innymi, bo to była prywatna ziemia kiedyś. Zobaczcie, tutaj widać piękną panoramę Los Angeles. Tutaj już widać litery. I przyznam wam się, że te litery chciałam zobaczyć od czasów... Nie wiem, czy oglądaliście. Oglądaliście, to dajcie znać w komentarzach. Wzgórza Hollywood. Od czasu właśnie tego serialu zawsze marzyłam, żeby go zobaczyć.
Zobaczcie, przyjechała straż pożarna, ponieważ jest zagrożenie pożarem, także
Jak wcześniej widzieliście już, lali wody z helikoptera.
helikoptera. Może nam się uda pokazać później wam z telewizji, jeżeli będą jeszcze wiadomości.
Słuchajcie, a my idziemy sobie dalej. Chcemy dojść bliżej znaku. Zobaczymy, czy nam się uda. I chciałam się wam jeszcze pokazać, że zobaczcie, tutaj macie znak Hollywood. A tutaj sobie ktoś po prostu mieszka. Także o tak.
Tu za tą górką jest Hollywood znak, a my tu jesteśmy, są jakieś posesje. Tu nie widziałam, żeby ktokolwiek tutaj był i komukolwiek chciało się tutaj przyjść. Zaznaczam, że jesteśmy blisko o 12 w południe. Także mega sukces kolejny za nami. Zobaczcie, a my jak TMZ wam pokazujemy z drugiej strony, jak to wygląda, kto mieszka pod znakiem Hollywood. To są najbliższe domy, tam są turyści, tam byliśmy wysoko. A teraz idziemy w nieznane. Jeszcze bliżej pod znak. Jeszcze lepiej wam pokażemy. Zobaczcie, nie kłamię, tu jest znak, a tu ktoś mieszka. Co? A tam jeszcze misia pokazuje, że jeszcze ktoś bliżej mieszka znaku. Może byłem mieszkańcem tego domu, był Hugh Hefner.
Już bliżej się nie da.
Już chyba bliżej się nie da. Zobaczcie, tu jest domek. Tam jest namiocik, w ogóle ktoś w namiocie mieszka. Także już chyba bliżej się nie da. Tu jest dom, a tu jest znak, także hello.
A my doszliśmy już najbliżej jak się da znaku, zobaczcie.
Czy był ktoś z was bliżej znaku? Dajcie znać w komentarzach.
Jesteśmy mega ciekawe, czy ktoś tak blisko dotarł znaku jak my dzisiaj. Bo to jest naprawdę jak dla mnie niewykonalne.
Sukces.
Sukces kolejny. W poprzednim vlogu byłyśmy za literkami, a dzisiaj jesteśmy przed. No i zobaczcie sami, tu ktoś mieszka, a tu znak. No szok.
Dotarliśmy pod sam znak, nie spodziewałam się, że dotrzemy aż tak blisko.
Ja też się tego nie spodziewałam. Nie wierzyłam w to, że dzisiaj nam to uda w ogóle.
I zobaczcie, tam już jest znak, że już dalej nie można wchodzić.
To już naprawdę powiem wam, że mamy parę metrów. Tak naprawdę to jest 10 minut spacerem do góry, jesteśmy pod literką.
No.
Wiem, że ludzie to robili, bo takie chyba były też akcje, że wchodzili, ściągali ludzi helikopterami.
Ale właśnie tutaj helikoptery latają i pilnują.
Tak. No nic, zrobimy parę zdjęć, pewnie robimy sesję, którą będziecie mogli zobaczyć na Instagramie.
Robimy teraz sesję. Już pewnie jest, także wbijajcie na Instagram Misia i Kicia. No my co, rozłączamy się póki co i widzimy się w Starbucksie.
Zobaczcie tu kulisy kręcenia teledysku. A będziecie mogli zobaczyć to zdjęcie na naszym Instagramie. A wszystko dzieje się pod Hollywood Sign. My jesteśmy właśnie na nagrywaniu teledysku.
Teraz wpięłyśmy się jeszcze troszkę bliżej, z innej strony. Ale chcieliśmy wam powiedzieć nasze spostrzeżenie odnośnie śmieci i turystów. Co robią?
My też mamy wody w butelkach plastikowych, ale zabieramy je ze sobą albo na trasie są śmietniki, także lepiej zabierzcie ze sobą albo rzućcie, bo wstyd.
Wstyd. Naprawdę. I to robią turyści, także...
A potem się dziwimy, czemu tutaj są pozamykane drogi, nie wchodzą turyści. Dobra, słuchajcie, my już właśnie jesteśmy po nagraniach teledysku Fargo. No i co?
Pierwszy raz byliśmy na planie teledysku i było mega.
Także w kolejny udany dzień naprawdę było crazy. Zobaczcie, tak nikt chyba nie był blisko. Dajcie jeszcze raz znać w komentarzach, czy byliście tak blisko tutaj w tym miejscu? Pod znakiem Hollywood? No cóż, my lecimy dalej. Tak jak mówiła Misia, widzimy się w Starbuniu.
No to odzywamy się do Was z naszego Starbucksa. Tutaj jest Starbucks nawet Drive, tak jak McDrive, to macie Starbucks Drive.
Wybrałyśmy sobie teraz coś innego totalnie. Salted Caramel Mocha Frappuccino, czyli słony karmel.
Też na zimno.
Stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie takiego shake'a, doładujemy kalorii, bo tyle ich spaliłyśmy wchodząc tam, że zasłużyłyśmy dzisiaj na taki koktajl.
No i całkiem smacznie. No i jeszcze mieliśmy wam powiedzieć, jak to było z tą historią odnośnie naszego wchodzenia na Hollywood, także...
Słuchajcie, pokrótce wyglądało to tak, że wyruszyłyśmy o 7 rano. Wyruszyłyśmy o 7 rano.
Tak.
Dojechałyśmy pod znak koło 8, przed 8, nie?
Dokładnie.
Byłyśmy już w tym miejscu, z którego właśnie teraz wracamy, około 8 rano. I już nawet wyszłyśmy.
Ale stwierdziliśmy, że to chyba jednak nie jest to miejsce, o które nam chodzi, bo chciałyśmy się wdrapać na takie miejsce, które widzieliśmy na zdjęciach na Instagramie.
No i stwierdziliśmy, że to nie to. No i jeździliśmy dookoła, pytałyśmy ludzi, no i wszyscy nam mówili, że nie, że to nie tam, że to tam, gdzie...
Że nie można, że nie ma wstępu, że sąsiedzi sobie nie życzą turystów.
I że to na pewno tam, gdzie chciał. I w końcu trafiliśmy na ludzi, którzy nam powiedzieli, że to na pewno tam, gdzie my byłyśmy za pierwszym razem, ponieważ tam można dojść najbliżej znaku.
Jest bezpłatny parking.
No i stwierdziliśmy, aha, no bo można dojechać ulicą z drugiej strony, ale tam nie ma nigdzie parkingów, trzeba zaparkować ludziom pod posesją. No ale stwierdziliśmy, że to słabe, po pierwsze, bo też byśmy sobie tego nie życzyły, a po drugie jest ryzyko, że wam odholują auto albo dostaniecie mandat, bo widzieliśmy, że wlepiali mandaty, bo jeżdżą tam, patrolują ulice dookoła, bo mieszkańcy nie lubią turystów i nie podoba im się to, że turyści wchodzą od tej strony drugiej, żeby sobie skrócić wejście na HOLLYWOOD Sign.
No to wtedy ryzyko. Także ja nie wiem ogólnie, gdzie wszyscy mają te zdjęcia. Takie właśnie w tle mają znak, a no nie wiem, ja nie wiem, gdzie to jest to zdjęcie, ale to też nie jest to miejsce, co my byłyśmy. Moim zdaniem byłyśmy najbliżej. Ja nie słyszałam, żeby ktoś z moich znajomych był tak blisko znaku, także jeżeli wy znaleźliście inną opcję, inaczej tam trafiliście, to dajcie znać w komentarzu.
No i dajcie my znalazłyśmy wejście od jednej ulicy, no ale tak jak mówię, od tamtej ulicy nie ma gdzie zaparkować.
Jeżeli ktoś będzie ciekawy, gdzie byłyśmy, jak tam trafiłyśmy, to piszcie na priv na Instagram misiaikicia.
<laughs> Zresztą widzieliście chyba, gdzie się drapałyśmy, także pewnie rozkminicie. Ale co miałam wam mówić jeszcze? No i pokrótce tak wyglądała nasza śmieszna sytuacja z rana. Dlatego to jest godzina już prawie 15, a my wracamy do hotelu. No i odezwiemy się do was, jak już wypijemy swoje szejki, zajedziemy do hotelu i będziemy jechać w kolejne miejsce. Także znowu intensywnie, znowu dużo się dzieje, także zostańcie z nami.
A nie zapominajcie, że są mega upały, także jest ciężko.
Kicia nie daje rady.
No jest ciężko, nie mamy czasu nawet poleżeć tak naprawdę, kurczę.
Poleżały się w Palm Springs i tęsknimy za Palm Springs, bo chętnie byśmy tam zostały dłużej, także
Ale tak naprawdę ty, jeden dzień poleżałyśmy w Palm Springs.
tak.
Bo reszta to biegałyśmy i szalałyśmy, jak zwykle aktywnie.
Na rowerach jeździłyśmy więcej.
Tak. Dobra, to do zobaczenia potem, tak?
Tak. Tak wyglądają białe, nowe buty po wspinaniu na Hollywood Sign. Także trzeba przyznać, że poświęcenie było.
I dojechałyśmy na miejsce i zaraz zobaczycie, co wyjątkowego jest w tej pizzerii. Więc zobaczcie, jest stylówka
Stylówka jest, challenge był. No i zobaczcie, nasza pizza.
i jest pizza. Wow.
Taki duży slice.
Mega slice.
Yummy.
I to właśnie tutaj w Mamas and Papas możecie zamówić takie wielkie slice'y oraz taką ogromną, przeogromną pizzę, którą pewnie widzieliście na niejednym zdjęciu w internecie, prawda?
Całkiem smaczna. Typowo włoska, chociaż spodziewałam się, że ser będzie się ciągnął bardziej. No ale jest okej.
Jak tobie smakuje?
Smaczna.
Jeszcze powiem wam, że super uczucie siedzieć sobie na Beverly Hills, zajadać pizzę.
W dodatku taką gigantyczną. Jeden slice składa się z trzech slice'ów.
Jest okej? Jest okej, ale nadal wolę naszego Dominosa z Killarney.
No. Domino's w Killarney naprawdę wymiata.
A jeżeli nie wiecie, to w Mamas and Papas dostaniecie największą pizzę na świecie.
No i słuchajcie, my już zjadliśmy naszego slice'a, Mama's Papa's Pizza.
I lecimy do Ralphsa na szybkie zakupy.
Tak, lecimy na drobne zakupki. Stwierdziłyśmy, że nie będziemy marnować jutrzejszego dnia i tymczasem również się pożegnamy już z Wami, bo dziś już nic nie mamy w planach, tylko chill w hotelu.
Lecimy spać, bo już jest późno, także do zobaczenia w kolejnym vlogu i zapraszamy do subskrypcji niezmiennie naszego kanału.
Zostawcie kciuka w górę, najlepiej udostępnijcie, jeśli Wam się podobało. Także do zobaczenia w kolejnym dniu.
My już jesteśmy wymęczone,
Mega zmęczone, mega padnięte, także dzisiaj już lecimy spać, tak?
ale było warto.
I to był mega udany dzień. No i napiszcie nam w komentarzach, czy Wy również zdobyliście Hollywood znak i czy też tak dotarliście blisko jak my.
Byłyśmy na Hollywood Hillsach, no szok.
Mega spełnienie marzenia, piątka. Do zobaczenia!